Cześć! Kochani, mamy końcówkę roku. W tym filmie chciałbym podzielić się z Wami tym wszystkim, co ciekawego spotkało mnie w tym roku, nawiązać trochę do tego, co działo się tutaj na kanale, co działo się w moim życiu zawodowym, ale także podzielić się częścią informacji z życia prywatnego, wspomnieć o tym, dlaczego tak niewiele było filmów z Płoniny, opowiedzieć Wam trochę o tym, co ciekawego będzie działo się w przyszłym roku, taką w każdym razie mam nadzieję. I myślę, że to podsumowanie może być interesujące również dla tych z Was, którzy śledzą moje poczynania tutaj na YouTube, ale także na Facebooku czy na Instagramie. Zaczynamy. Ten rok tutaj na kanale był dość specyficzny, dlatego że nigdy wcześniej w ciągu jednego roku nie nagrywaliśmy tak dużo filmów merytorycznych, to znaczy takich, do których musiałbym się specjalnie merytorycznie przygotowywać. Rok zaczął się dwoma mocnymi filmami o piaskowaniu drewna. Mam nadzieję, że te filmy oglądaliście. Jeżeli nie, to zachęcam Was gorąco, jeżeli ta tematyka Was interesuje. To były filmy, do których trzeba się było nieźle przygotować. Następne filmy to były filmy z kolei o drewnojadach i tam jeden z nich dotyczył drewnojadów w niedużych przedmiotach, takich jak meblach, jak z nimi walczyć, a drugi dotyczył drewnojadów w drewnie wielkogabarytowym, takim jak na przykład całe budynki czy cała więźba dachowa domów. Więc to były też tematy, do których trzeba się było porządnie przygotować, trzeba było znaleźć partnerów do tych filmów. No i potem już taką wisienką na torcie tego okresu przedwiosennego była pierwsza tegoroczna wizyta w Czaczu. Nakręciliśmy tam, być może to pamiętacie, skarby od 1 do 100 tysięcy złotych, bo udało nam się znaleźć nawet przedmiot za 100 tysięcy złotych. W marcu ruszyły pierwsze porządkowe prace w Płoninie. Wykonywaliśmy je w nadziei, że no niebawem wejdzie tam ekipa, która była umówiona od października poprzedniego roku. Miały się tam zacząć prace rozbiórkowe. No niestety ta ekipa wycofała nam się jeszcze przed wyceną. Z inną ekipą zdążyliśmy tam wyrównać teren przed domem, wysypać tłuczeń po to, żeby utwardzić ten teren, aby ułatwić wjazd ciężkim sprzętem. No i rozpocząłem pracę nad poszukiwaniem innej ekipy, która przejęłaby te prace rozbiórkowe, a następnie związane z budową fundamentów, bo taki mieliśmy plan na ten rok. Niestety, no możecie w to nie uwierzyć, ale przez Płoninę przewinęło nam się w sumie 5 ekip, z których tylko jedna dokonała wyceny. I ta wycena niestety spowodowała, że no osłupieliśmy. Nie będę Wam mówił, jaka to była kwota, powiem tylko, że zaczynała się na cyfrę 2.
Wycena dotyczyła rozebrania tego budynku, który tam istnieje, takiego rozebrania, żeby udało się odzyskać część materiałów, bo chcę odzyskać jak najwięcej tych materiałów, które chcemy tam ponownie wykorzystać w jakiś sposób. Zależy mi na dachówce, z której chcielibyśmy wykonać płytki z chłopakami z Camstar. Chciałbym odzyskać tyle więźby dachowej, ile się da, żeby mieć drewno do tworzenia różnych ciekawych przedmiotów, które docelowo miałyby być wyposażeniem tego domu, który tam powstanie. Chciałbym też odzyskać część cegieł, które przydadzą się do jakichś konstrukcyjnych rzeczy, ale także być może właśnie na jakieś płytki czy na tarasy. No, nie udało nam się w tym roku, trochę się podłamaliśmy, ceny też się mocno pozmieniały, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku to już ruszy. Jeżeli znacie jakąś solidną ekipę z regionu jeleniogórskiego, kamiennogórskiego, z rejonu Bolkowa, to śmiało piszcie do mnie przez Messengera, na przykład na Facebooku albo w wiadomościach prywatnych. Bardzo chętnie sprawdzę te firmy, ich dostępność. Więc jeżeli macie namiary, to koniecznie się podzielcie. To, co powiedziałem, nie znaczy, że tam w Płoninie nie działo się nic, bo jeden projekt udało nam się zrealizować i to naprawdę no, z przytupem, bo założyliśmy w Płoninie łąkę kwietną i to taką łąkę, no, jakiej się kompletnie nie spodziewaliśmy. Efekt przerósł najśmielsze oczekiwania. Zaczęliśmy bardzo późno, bo łąka została wysiana w czerwcu, czyli wydawałoby się już trochę po sezonie, ale nie, niekoniecznie. Pogoda nam dopisała, padały deszcze, było bardzo ciepło. No i tutaj macie ujęcia z późniejszych miesięcy, nie tylko jak ta łąka powstawała, ale również wtedy, kiedy kwitła, w lipcu i w sierpniu. No ja jestem zachwycony ilością kolorów, ilością gatunków, wielością tych gatunków, tym, że pojawiły się pierwsze zapylacze, pierwsze motyle. Wiem, że odbywają się tam pielgrzymki na tą łąkę, bo sąsiad cały czas mnie tam informował, że musiał przepędzać kolejnych zbieraczy ziół czy też bukietów kwiatów, bo łąka zakwitła naprawdę pięknie. Jesteśmy z niej bardzo zadowoleni. No i to, jeżeli chodzi o Płoninę, była taka wisienka na torcie. W czerwcu, jeszcze przed rozpoczęciem wysiewu łąki, spotkała mnie fantastyczna rzecz, taka prywatna, którą też dzieliłem się z Wami trochę na Facebooku, więc sporo spośród Was o tym wie. Mianowicie wyruszyłem wraz z moją żoną i z moją 80-letnią mamą po raz trzeci na Camino, czyli taki szlak, a w zasadzie jest to taki zbiór szlaków, które zaczynają się w różnych miejscach Europy, a kończą się w Santiago de Compostela. Ja odbywałem Tę pielgrzymkę, chociaż w zasadzie no, pielgrzymka kojarzy się tak bardziej religijnie. Ja nie jestem specjalnie religijny, ale byłem na Camino de Santiago dwukrotnie wcześniej. Zakochałem się absolutnie w tych doznaniach, które Camino oferuje wszystkim. Tym razem mocno pod presją mojej 80-letniej mamy postanowiliśmy wraz z moją żoną i z nią właśnie wyruszyć nowym szlakiem, czyli szlakiem Camino Portugues, czyli z Portugalii. Szlak zaczęliśmy na granicy portugalsko-hiszpańskiej. No, muszę Wam powiedzieć, że jest to przeżycie zupełnie niesamowite. Jest to niezwykła przygoda, która rozgrywa się na wielu poziomach. Na poziomie duchowym, na poziomie fizycznym, no bo jest to jednak wyzwanie. Trzeba przejść tym razem niedużo, bo tylko około 130 km, no ale jest to jednak pewien dystans, który był wyzwaniem głównie dla mojej mamy, która, co ważne, oprócz tych 80 lat na karku, ma jeszcze za sobą 4 zawały, więc pomysł wydawał się szaleńczy, ale daliśmy radę i na tym poziomie relacyjnym to było dla nas naprawdę zupełnie niezwykłe przeżycie. Spowodowało, że my się zintegrowaliśmy, zaczęliśmy funkcjonować w troszeczkę inny sposób, bo na szlaku funkcjonuje się inaczej. Kto doświadczył, ten wie, ale też poznaliśmy mnóstwo naprawdę fantastycznych ludzi z całego świata, od Chin i Japonii po Kanadę, czy na przykład po Portoryko. No, była okazja do skosztowania nowych potraw. Zwiedziliśmy naprawdę niezwykłe fragmenty hiszpańskiej Galicji. No, były, wiadomo, gorsze, lepsze momenty, no ale mnóstwo przyjemności i satysfakcji nam to sprawiło. Moja mama po dotarciu do Santiago mogła zwiedzić katedrę Świętego Jakuba, o czym zawsze marzyła. No i mogła też przyjrzeć się z bliska Botafumeiro, czyli takiej potężnej 90-kilogramowej kadzielnicy, która wisi w katedrze od wieków i wciąż zaskakuje pielgrzymów rozmachem, i to rozmachem w sensie dosłownym. W zasadzie całe wakacje stały pod znakiem przygody, bo oprócz Camino mieliśmy też przygodę z zalaniem dolnej części moich piwnic, a także fragmentu miejsca, w którym moja żona prowadzi działalność. Więc było intensywnie i dlatego w wakacje nie było zbyt dużo filmów.
Ale jeszcze w sierpniu bardzo mocno poprawiłem sobie nastrój, bo zostałem zaproszony przez Sylwię, fantastyczną dziewczynę, organizatorkę festiwalu Endorfiny dla rodziny, na ten festiwal właśnie. Tam miałem okazję wystąpić, wziąć udział w takiej prelekcji, w takim panelu dyskusyjnym na temat depresji, jak sobie z nią radzić, a także o tym, że pasja jest kompasem w życiu młodych ludzi. Fantastyczna sprawa, fantastycznie zorganizowany festiwal, wielodyscyplinarny powiedziałbym, bo były tam aktywności ruchowe, sportowe, które prowadził Robert Korzeniowski, dla przykładu. No, było masę takich paneli dyskusyjnych, były poruszane tematy tabu, było wiele aktywności w bardzo, bardzo wielu różnych dziedzinach. Fantastyczna impreza, świetnie przygotowana i okazja do poznania naprawdę mnóstwa cudownych, ciepłych, fantastycznych ludzi. Także po tych historiach z zalaniem naprawdę mocno, mocno poprawiło mi się morale. No w związku z tym, że energia mi wróciła, to wrzesień był miesiącem bardzo intensywnym. Zaczęło się od wizyty na szkoleniu, które zostało zorganizowane przez Przemka Asię dla kursantów Akademii Stolarskiej. Szkolenie to odbyło się w siedzibie firmy Stürmer. Przy okazji chciałem podziękować bardzo Asi i Przemkowi za zaproszenie, no i oczywiście Stürmerowi Piotrowi za gościnę. No muszę Wam powiedzieć, że zastanawiałem się po prostu nad skutecznością takiego rozwiązania, no ale oceniając po pracach osób, które przywiozły je ze sobą, po to, żeby te prace wzięły udział w konkursie, no to trzeba powiedzieć, że jednoznacznie kurs wart jest swojej ceny, bo te prace były po prostu niezwykłe. No fantastyczne było też to, że mogłem poznać ludzi, pasjonatów, którzy podobnie jak ja zaczynali, czy zaczynają w tej chwili swoją przygodę ze stolarką. Ludzie, którzy pracują często w korporacjach, którzy z drewnem nie mieli nic wspólnego wcześniej, ale gdzieś tam w duszy grało im to, żeby z tym drewnem obcować i móc zacząć wykonywać jakieś prace i Akademia Stolarska stała się dla nich po prostu pierwszym wyborem. No to była naprawdę świetna sprawa. Kolejna ważna rzecz, która odbyła się we wrześniu, to znowu trochę prywaty. Odbyła się mianowicie 17. przygotowana przeze mnie na przestrzeni 7 ostatnich lat wyprawa górska, w ramach której wraz z dobrymi przyjaciółmi, znajomymi z Oriflame zdobywamy szczyty z Korony Gór Polski. Pełna Korona Gór Polski to jest 28 najwyższych szczytów z poszczególnych pasm. Na tej wyprawie miałem okazję zdobyć ostatni z nich, czyli Rysy. No jestem z tego powodu bardzo, bardzo dumny. Cieszę się, bo spełniłem w ten sposób kolejne ze swoich marzeń.
Oprócz tego we wrześniu ukazały się na kanale dwa kolejne filmy. Taki, który cieszy się cały czas dużą popularnością, to film o 10 topowych akcesoriach, których używam w swojej pracowni. A drugi film to z kolei film, do którego znowu musiałem się mocno przygotować. Film mówiący o tym, jakim zagrożeniem jest pył drzewny w pracowni. W tym filmie opowiedziałem sporo o zagrożeniu, ale też o metodach rozwiązania tego problemu, jakim jest zapylenie pracowni. I wspomniałem tam m.in. o urządzeniu, które nazywa się SysR. To jest urządzenie marki Festool. No i marka na tyle mi zaufała w kwestii znajomości i tego urządzenia, i tego zagadnienia, że zostałem zaproszony do zaprezentowania czy prezentowania tego urządzenia podczas roadshow, które marka miała w tym roku w Polsce. Ja miałem okazję być z Festoolem w 4 kolejnych miastach Polski Południowej. No było to fantastyczne przeżycie, kolejne, w którym oprócz tego, że mogłem zgłębić wiedzę o elektronarzędziach i zacieśnić współpracę z marką, to też przede wszystkim miałem okazję poznać mnóstwo fantastycznych ludzi, którzy są z marką związani, albo zawodowo, albo są po prostu użytkownikami urządzeń i są sympatykami marki. Jesień z kolei i ta końcówka roku to czas, w którym miałem okazję po raz kolejny wrócić do warsztatów. Odbyły się dwie kolejne edycje warsztatów, skrajnie różne, bo pierwsza z nich to były warsztaty z dzieciakami z Radwanic i okolic, z którymi stworzyliśmy dwa hotele dla jeży. Było to świetne przeżycie, dzieciaki były naprawdę fantastyczne, cudowne miejsce, w którym wykonywaliśmy te domy dla jeży, czyli Dom Kultury w Radwanicach, bardzo gościnne, bardzo dobrze wspominam ten czas. A drugie dla kontrastu to były warsztaty indywidualne z Magdą, bardzo fajną dziewczyną, która przyjechała specjalnie z Warszawy, żeby stworzyć wyjątkowy przedmiot dla swojego męża. I też fantastycznie nam się pracowało. Nowością z kolei na kanale był pierwszy u mnie test wydajności czy też sprawności urządzenia. Mam tu na myśli test oczyszczacza LFS marki Holzcraft. Nigdy dotychczas nie filmowaliśmy z Mariuszem w taki sposób i była to okazja, żeby po prostu nauczyć się czegoś nowego. No a taką wisienką na tegorocznym torcie były dwa szkolenia Akademia Festool, które odbywały się w siedzibie firmy w Warszawie, do których również zostałem zaproszony po to, żeby przeprowadzić tam dwukrotnie prelekcję dotyczącą właśnie czystości powietrza i zagrożenia pyłami, a także możliwości rozwiązania tego problemu.
Filmowo na kanale rok zamknęliśmy dwoma filmami. Pierwszy z nich to nieco prywaty, bo podzieliłem się z Wami koncertem, który mieliśmy okazję zagrać razem z Mariuszem, z operatorem, który w tej chwili siedzi po drugiej stronie aparatu. Trochę to było dziwne przeżycie, bo Mariusz nie jest bębniarzem w naszej kapeli, ale tak się złożyło, że nasz bębniarz był na wyjeździe, a Mariusz jest doskonałym perkusistą, w związku z czym go zastąpił i pomuzykowaliśmy razem, co było dla nas wielką frajdą i dlatego podzieliliśmy się z Wami w tamtym filmie tymi przeżyciami również. No a ostatnim filmem, takim merytorycznym, był ten film, który być może widzieliście kilka dni temu, miał premierę, czyli film o deskach do krojenia, ale nie tylko, w którym testowałem własną umiejętność tworzenia takich desek, bo nie robiłem takich desek nigdy wcześniej. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Dajcie znać koniecznie w komentarzach. No a z kolei patrząc trochę do przodu, to ten najbliższy rok zapowiada się arcyciekawie. Czeka mnie kilka wyzwań, po raz kolejny, takich, z którymi nigdy nie mierzyłem się do tej pory, tym chętniej się ich podjąłem. Nie chcę tego spoilerować i nie bardzo chcę odkrywać wszystkie karty. Pewnie będę Was informował z czasem w social mediach, o co dokładnie chodzi, jak to przebiega. No ja ostrzę sobie zęby na te kolejne doświadczenia i nowe relacje, bo z całą pewnością takie się nawiążą. To, co mogę Wam obiecać, to to, że kanał w dalszym ciągu będzie merytoryczny. Dalej będziemy tworzyć filmy merytoryczne, mam nadzieję atrakcyjne dla Was. Kto wie, czy nie szerzej niż wyłącznie na tym kanale. Ale o tym na razie również sza, bo to cały czas gdzieś tam jest dopiero pomysł. Bardzo liczę, że w przyszłym roku będziemy kontynuować rozpoczęte w tym roku współpracę i takie, które trwają już więcej lat, bo jestem z tych współprac bardzo zadowolony. I chciałem przypomnieć Wam, że te współprace warunkują w zasadzie istnienie tego kanału. Filmy cały czas generują koszty i nie ma najmniejszych szans na to, żeby te koszty ze współpracy z YouTube'em odzyskać. W związku z czym te współprace po prostu są konieczne i mam nadzieję, że większość z Was to rozumie. A na zakończenie, kochani, chcę Wam życzyć spokojnych, dobrych świąt. W takiej atmosferze, w jakiej lubicie je spędzać, czyli pewnie rodzinnie, tego, żebyście mieli taką odskocznię od tych wszystkich stresujących sytuacji, które spotykają nas wszystkich pewnie na co dzień. Tego, żebyście naładowali akumulatory na przyszły rok. A w nowym roku chcę Wam życzyć tego, żeby nie spotykało nas nic z tych rzeczy, którymi epatują wszystkie kanały informacyjne.
Żeby to wszystko jakoś tak się uspokoiło, żebyśmy my w związku z tym też zaznali takiego spokoju właśnie, bo myślę, że to wszystkim nam jest potrzebne. Zdrowia, tego, żebyście się realizowali w swoich pasjach, w swoim życiu zawodowym i rodzinnym, a także życzę Wam tego, żebyście zostali cały czas wierni kanałowi. To bardziej życzenia chyba dla mnie, ale bardzo bym chciał, żebyście z nami byli dalej, bo jestem Wam bardzo wdzięczny za ten ostatni rok, za Waszą obecność, za w większości ciepłe, sympatyczne, budujące, konstruktywne komentarze i za tą całą informację zwrotną, którą od Was dostajemy, a która jest naprawdę i dla mnie, i dla Mariusza miodem na serce, bo czujemy, że doceniacie to, co dla Was robimy. Bardzo dziękujemy, kłaniamy się w pas, wszystkiego dobrego i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!